Kolejny model jest to Denza Z9 Sedan. Auto występuje zarówno w wersji hybrydowej, jak i elektrycznej. Ten aktualnie pokazywany model ma około 1100 koni, jest to hybryda. W tym samochodzie na wyposażeniu mamy już wszystko. Naprawdę wszystko, niezłe nagłośnienie, język angielski, ładowarki indukcyjne, masaże foteli przednich, masaże foteli tylnych, dodatkowo automatycznie domykane drzwi, do tego stopnia, że ustawianie fotela jest kryształowe. Mnóstwo kamer, autonomiczną jazdę, naprawdę wszystko, co może być w samochodzie. Mamy tutaj z tyłu wentylowane, podgrzewane siedzenia, masaże, rozkładane siedzenia. Możemy sobie je rozłożyć do pozycji Zero Gravity, a ewentualnie do pozycji szefa. Bagażnik w aucie otwiera się automatycznie. O, zapomnieliśmy powiedzieć o lodóweczce, która również jest w tym samochodzie. Znajduje się tutaj również lodóweczka. Jeżeli chcielibyście, występuje również wersja GT. Jest ona podobna do Panamery Gran Turismo. Jeżeli szukasz takiego lub innego auta z Chin, zapraszamy do kontaktu, pomożemy, sprowadzimy, kupimy. Autopunktmlawa.pl.